regułach wywierania wpływu, czyli na takich zasadach, które zazwyczaj wykorzystywane są już teraz bardzo mocno w naszym życiu codziennym, poprzez społeczeństwo, poprzez media, poprzez social media, ale też poprzez naszych współpracowników, czasami pewnie też rodzinę, małżonków, albo przez nas samych, nie? My też <clears throat> naturalnie pewne elementy wykorzystujemy i tutaj rewelacyjnie odzwierciedla się taka reguła, zasada sympatii, która polega na tym, że jesteśmy skłonni podejmować decyzje, tudzież zgodzić się na pewne elementy, jeżeli osobę lubimy, tak bardzo naturalnie jej lubimy. I na podstawie badań nauka perswazji mówi nam, że istnieją trzy ważne czynniki, dla których kogoś lubimy. Lubimy ludzi, którzy są do nas podobni, to pierwszy element. Lubimy ludzi, którzy sprawiają nam komplementy, drugi element. I lubimy ludzi, z którymi współpracujemy w kierunku osiągnięcia wspólnego celu, nie? Czyli